Cześć, siema wszystkim, z tej strony Asmes, a tutaj mamy Call of Duty Modern Warfare trzy. Woo! W łapie P P... E, Boże, przepraszam, z P dziewięćdziesiąt z celownikiem laserowym. I to by było wszystko. Ostatecznie jeszcze może być kick, ale tego nie jestem co do końca pewien. Ponieważ, ponieważ to było dawno i nie pamiętam. To było z jakieś miesiąc, ze dwa miesiące wcześniej. Tutaj możecie zobaczyć killstreaki, no to U A V, Predator i Cobra, yeah! Y, oczywiście flashbanki bodajże i nasz Semtex, jupi, jej. No, który właśnie zabił kogoś. <laughs> Dobra, no tutaj wiem, myszka mi się wtedy zacięła, bo jeszcze na starym byłem, a tutaj patrzę, czy działa. No ale jak widzicie, tutaj na mapce już idą, no i jeden za Kimbo, już i mamy Predzia, no i jak zobaczycie na mapie, snajper teraz podchodzi tutaj, który nie wiem dlaczego żaden nie miał y, a, la, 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 Assassina. Tak jest, tutaj będę miał dużego farta, zobaczcie, o, no jeszcze jeden hitmarker i by było po mnie. Ale tak się nie stało i mam nasze wszystkie killstreaki. Okej, y, co do perków, no to na pewno Sleight of Hand, y, pewnie bezkompromisowego tutaj nie było, to możliwe, że było, ho, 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 właśnie co możliwe, że było Assassin, a jako żółty perk to był pewnie Stalker. Tak jest. Stalker pewnie tak, ale nie jestem pewien. Tutaj zobaczcie, ten snajper, to ja nie wiem, w ogóle zmienił broń i od nowa zmienił, nie wiem, co on zrobił, zaraz zmienić na swoją drugą, na, która pewno, na pewno by mu się bardziej sprzydała. No ale cóż, postanowił zginąć. Tak jak zobaczycie, nie, za daleko był, więc go nawet już nie traciłem amunicji, bo zobaczyłem, że mam mało. No tutaj się zaklinowaliśmy trochę. A dobra, wziąłem sobie P M dziewięć, którego chyba nie użyję. No, nie użyję tego na pewno. Co prawda był ten let's play już dawno, ale co, co nieco jeszcze się pamięta. Tak, zobaczcie, asysta. P M dziewięć tutaj mamy, myślałem, że ten, ale sobie wezmie, weźmiemy A C R-kę. Co prawda P M dziewięć jest bardzo dobrą bronią na cia-, takie ciasne mapy jak na przykład Seatown, czy też Dom. To ta, y, o, no jeszcze bootleg, to powiem wam, że ona się je zamek. Y, ona jest strasznie szybkostrzelna, jeszcze jak macie powiększone magazynki, to ona, to można powiedzieć, że jest O P. No naprawdę, y, z tą bronią grałem i mi się bardzo spodobało. E, no ale cóż, e, już jakoś z nią tam więcej nie gram teraz. E, to było jakieś dwa prestiże temu, czyli na siódmym prestiżu, bo teraz mam dziewiąty. Tak jak zobaczycie, tutaj, dwóch tutaj idzie. E, mam nadzieję, że teraz mnie trochę lepiej słychać, bo strasznie przyciszyłem tą muzykę. No i zobaczcie, teraz jest gościu na górze, tutaj na pięterku. Zobaczyłem go w tym momencie. Patrzę, może przez okno, a tutaj nie, on tutaj był. Dobrze, gościu sam mnie ogarnął, chyba nie wiedział, co zrobić.
No i tutaj mam następnego, no i tutaj szkoda, bo tym Predatorem mogłem mieć następnego, e, następną kobrę, ale mi to nie wyszło, no i jestem lamusem. Zdjął mi go dosłownie sprzed Predatora, no ale cóż na to poradzić, bywa. No, tu jak zobaczycie już, o, ten prestiż to jest siódmy prestiż, który tam zobaczyliście w rogu. Ten gość, ten Denizzi, e, chyba tak to się czyta, Deni-, Denizzi, niech tak będzie. Strasznie płakał w tym meczu, kompr, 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 a jak zauważyliście, on sam za kim chodził, więc też go mogłem wyzywać, ale byłem na dosyć dużym streaku, to już tego nie chciałem. E, tutaj podajże, tak, tutaj zginę, chociaż możliwe, że kobrę nabiję, tak, chopera nabiłem. No i to by było wszystko, tutaj w taki dosyć gówniany sposób zginąłem, no ale cóż na to poradzić. Mogło być trochę lepiej, tak jak zobaczycie, Wally sobie chodzi, no i będzie ładnie kosił. Mm. Przepraszam was za to cięcie w filmie, po prostu mi ktoś weszedł do pokoju, no dobra, już jestem. Zobaczyliście, tam rzuciłem granata, ale niestety nikogo nie zabił, ponieważ Wally już tam wyczyścił wszystko. E, tutaj ja mogę wam coś powiedzieć na temat P dziewięćdziesiąt. Jest to bardzo fajna broń, no tutaj nie ogarnąłem. Jest to bardzo fajna broń, e, ponieważ ma duże magazynki i całkiem mocna jest. Co prawda ten recoil jest dosyć duży, e, i się nie nadaje na jakiś taki większy strzał. No co prawda jak ma się tego kika jeszcze jako tako, to jeszcze jako tako się go zes-, kogoś się tam zestrzeli. No tutaj zobaczcie, tutaj kill będzie fajny. Gościu, tutaj rączka, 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 dobrze to zobaczyłem. A jednak seed trapa miałem, słuchajcie, dobra, ja już wiem tyle, że, ma, że miałem na tej klasie seed trapa, bo teraz sobie zobaczyłem. E, tutaj ktoś strzelał, ale nie pamiętam kto. Okej, tutaj się strasznie przestraszyłem tego granata, ale e, jakoś przeżyłem. Tutaj widziałem gościa, ale myślałem, że ten, że tam wejdę. Powiem, że się podaj, że dało, raczej na pewno. Asysta tutaj dostała ta, dostana, dostata, <laughs> dostata, dostata asysta. Tak jak zobaczycie, tam jest już czaszka jakaś, więc możemy się spodziewać, że tam ktoś jest. E, sorry, zasłoniłem sobie usta, więc mo-, mogliście mnie słabo słyszeć. E, tutaj sobie przejdziemy, niestety tutaj jeszcze nikogo nie zobaczymy, podejrzę. No nie, nie, nikogo tutaj nie zobaczymy. Mam nadzieję, że teraz mnie trochę lepiej słychać, e, ponieważ przyciszyłem dosyć mocno tą e, grę, dźwięki z gry. Prawie na fulla, nie, no może nie na fulla, ale mam nadzieję, że w sam raz, żebyście słyszeli głosy. Jak jest coś nie tak, to yy, powiedzcie mi, ja jeszcze trochę podgłoszę, bo na razie jeszcze eksperymentujemy z Tallsem. Tutaj tak można powiedzieć dużo. Tutaj zobaczcie, dwie jaskółeczki są tutaj, rzuciłem im granata i co prawda nie wyszło mi to niestety z tym granatem. No ale cóż, wejdziemy sobie, no i po nasz, w, nasz, w moim stylu ich zabiję dokładnie, na glebę i po nóżkach. Już mamy U A V. No i tam jeszcze jakiś gościu się napatoczy. Nie wiem, dlaczego tutaj przeładowywałem, no ale przestraszyłem się po prostu, jak się boję, to ja zazwyczaj przeładowuję. No i jak możecie zobaczyć, to jest ostatni kill. Ja byłem Asmes i się z wami żegnam. Na razie.
Good work, comrades.